Zapalenie przyzębia to jedna z najczęstszych chorób w jamie ustnej, która może prowadzić nawet do utraty zębów. Niestety, często rozwija się bez widocznych objawów, dlatego pacjenci zgłaszają się do nas zbyt późno.
Jakie są objawy zapalenia przyzębia?
Do najczęstszych objawów zapalenia przyzębia zaliczamy krwawienie z dziąseł, szczególnie podczas szczotkowania. Najczęściej pacjenci zgłaszają nieprzyjemny zapach z ust, ruchomość, rozchwianie zębów, występują odsłonięte szyjki zębowe, bóle zębów, szczególnie nadwrażliwość na ciepło i zimno.
Co powoduje zapalenie przyzębia?
Najczęstszą przyczyną zapalenia przyzębia jest nieprawidłowa higiena jamy ustnej, gromadzenie się bakterii oraz kamienia naddziąsłowego oraz poddziąsłowego. Też na przebieg choroby ma wpływ choroby ogólnoustrojowe, takie jak nadciśnienie, cukrzyca, palenie papierosów, stres.
Jak leczyć zapalenie przyzębia?
Leczenie zapalenia przyzębia to jest leczenie wieloetapowe. W naszej klinice stosujemy nowoczesne metody leczenia. Na początku robimy profesjonalną higienizację jamy ustnej, usuwanie kamienia naddziąsłowego oraz poddziąsłowego. Dalej następuje leczenie niechirurgiczne oraz leczenie chirurgiczne. Robimy kiretaże, staramy się odbudować wyrostek zębodołowy, dążymy do regeneracji przyzębia. Też duży wpływ ma leczenie laserowe.